Szanowanko, dzisiaj w cyklu spełniamy marzenia w Ruderze na wygwiździe. Takie oto antyczne łoże. Tutaj może doświecę lekko latarką, żeby było widać. Ma takie bogate rzeźbienia, niczym w jakimś kościele na weznóżu. Wezgłowie już tylko z takimi drobnymi kolumienkami, małymi. Są jeszcze dwie szafki dołączone w zestawie. I całość poprzez kompleksy z dzieciństwa przedłużona na dwa trzydzieści. A jakie to były kompleksy z dzieciństwa? Otóż takie, że zawsze jak mieszkałem z rodzicami, to matka oddawała jakimś patusom. Miała miękkie serce i że zawsze dla patologii trzeba oddać jakieś dobre meble. I to tak zawsze bez żadnych konsultacji, w stylu se przychodzisz yy, ze szkoły, a tu nagle twoje łóżko jest już wyniesione dla patusów, którzy wiadomo na jaką partię głosują. Dokładnie, wszyscy wiedzą. I te patusy zawsze zabierały dobre meble, a mi zostawiali jakieś tam stare syfy ze strychu z ostrymi krawędziami na metr osiemdziesiąt, a wiadomo, że się nie śpi od krawędzi do krawędzi, tylko tam zawsze trochę niżej głowa, trochę dalej nogi, więc człowiek spał po prostu na jakichś kantach ostrych i miałem takie traumy z dzieciństwa, że stwierdziłem, że jakbym miał własne łoże, to je przedłużam tak absurdalnie i przedłużyłem sobie na dwa trzydzieści poprzez dobór tego typu deseczek, które nawet idealnie się wstrzeliły poprzez lakierobejce w kolor wezgłowia i weznóża. I musiałem sobie dorabiać taki stelaż, stąd też te pseudo-ozdobne śruby, żeby się wszystko trzymało. I materac gruby na dwadzieścia cztery centymetry z jakimiś tam bajerami typu tam kokosy, nie kokosy i jakieś tam strefy miękkie i, i twarde. I dwie grubości, H cztery z jednej, H trzy z drugiej, można sobie regulować. Także mam teraz taki komfort, że sobie mogę nogi wyciągnąć do końca i jeszcze jest bardzo daleko do krawędzi. A jak się ma standardowe prześcieradło jakieś takie, no to później jest tak, że ono nawet nie starcza do końca, jak widać, tudzież standardową pościel, więc to by trzeba było sobie ewentualnie jakieś dłuższe zakupić, a żeby było dobrze. No ale ogólnie łóżko jest konkret. Chciałem jak najszersze, ale tu mnie zawsze ograniczała szerokość tego weznóża i to jest na metr czterdzieści. Gdyż wezgłowie jest szersze, dałoby się poszerzyć, ale niestety weznóże już jest takie, więc już wykorzystałem je na maksa. Tak więc mam takie łóżeczko, dwa trzydzieści na metr czterdzieści, gruby materac, jest konkret, jest antyk, styl z grubsza eklektyczny i kolejne marzenie spełnione. Można się poczuć jak w kościele.